Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne wydanie Sportowego Flesza, w którym zobaczymy między innymi
Znamy pary ćwierćfinałowe Pucharu Polski na szczeblu podokręgu Oświęcim. Korona i Przecieszyn z kompletem punktów w oświęcimskiej B-klasie. A-klasie faworyci tracą punkty. Słaby występ zespołów ziemi oświęcimskiej w rozgrywkach szóstej i piątej ligi. Pierwsze zwycięstwo Przeciszowi w czwartej lidze.
Podokręg piłki nożnej w Oświęcimiu rozlosował pary ćwierćfinałowe Pucharu Polski na szczeblu podokręgu Oświęcim. Po tym losowaniu jedno jest pewne, że w półfinale na pewno zobaczymy jeden zespół z A-klasy.
Losowanie par ćwierćfinału Pucharu Polski na szczeblu podokręgu Oświęcim najłaskawsze okazało się dla zespołów występujących w A-klasie, bowiem Soła Łęki podejmie L K S Jawiszowice. W innych spotkaniach tej fazy rozgrywek Zgoda Malec, podobnie jak w ubiegłym roku, w derbowym spotkaniu podejmie Niwę Nowa Wieś. Soła Oświęcim zmierzy się z Chełmkiem, zaś Brzezina Osiek podejmie Przeciszowie Przeciszów. Wszystkie spotkania rozegrane zostaną pierwszego września o godzinie siedemnastej.
W drugiej kolejce oświęcimskiej B-klasy, pomimo dwóch derbowych spotkań, najciekawiej zapowiadała się konfrontacja w Harmężach, gdzie miejscowa Korona podejmowała Sygnał Włosienica.
Pomimo że druga kolejka oświęcimskiej B-klasy upłynęła pod znakiem spotkań derbowych, to najciekawsze spotkanie kibice mogli zobaczyć w Harmężach, gdzie miejscowa Korona pokonała Sygnał Włosienica trzy do dwóch. Bramki dla Korony w tym spotkaniu zdobyli między innymi dwie Mateusz Janeczek i jedną Jacek Linczowski. Pogórze Gierałtowice zrehabilitowało się za porażkę w pierwszej kolejce z Koroną, pokonując w drugiej serii spotkań w Broszkowicach miejscowy Puls cztery do jednego. Bramki w tym meczu dla Pogórza zdobyli dwie Grzegorz Żabiński, po jednej Miłosz Kudłacik oraz Grzegorz Brońka. Honorowe zaś trafienie dla gospodarzy zaliczył Piotr Żak. W innych spotkaniach zwycięstwa odniosły L K S Przecieszyn i L K S Palczowice, remisy zaś padły w Bulowicach i Głębowicach. W tabeli z kompletem punktów prowadzi Korona Harmęże, tuż za nią jest L K S Przecieszyn, który jednak ma gorszy bilans bramkowy. Punktów do tej pory nie zdobył jeszcze Puls Broszkowice, który zamyka klasyfikację oświęcimskiej B-klasy.
Już po dwóch kolejkach oświęcimskiej A-klasy można powiedzieć, że małą rewelacją tegorocznych rozgrywek jest Solawia Grojec, która systematycznie pozbawia punktów faworytów do awansu. Najpierw bowiem podopieczni Stanisława Pałamarczuka pozbawili punktów Sołę Łęki, a w ubiegły weekend L K S Bobrek.
Solawia Grojec może nie jest liderem oświęcimskiej A-klasy, jednak faworytom do triumfu w tej klasie rozgrywkowej napędziła sporo strachu. Po remisie w Łękach tydzień wcześniej w drugiej kolejce podopieczni Stanisława Pałamarczuka urwali punkty L K S-owi Bobrek. Bramki w tym spotkaniu zdobyli dla Solawii w pierwszej połowie Noworyta, natomiast w drugiej wyrównał Adamczyk.
Przykładowo wracając do Łęk, to przed meczem bym remis brał w ciemno, a jednak później w końcówce trochę żal tych dwóch punktów. No byliśmy skazani na pożarcie w Łękach, no bo jednak nie ukrywając Łęki bardzo dobrze w tych pucharach i, i, i grach kontrolnych, no wszystkim po prostu kładli. No i po prostu, ale wreszcie po prostu myśmy zagrali taktycznie. To znaczy bardziej w tyłach i z kontry. No szkoda, że w Łękach na przykład Pióro dostał kontuzji i, i nie mieliśmy, no ale dostaliśmy tą bramkę w doliczonym czasie. No ale jestem zadowolony z remisu. No dzisiaj, no też znowu lider, prawda, no Bobrek. Bobrek nam po prostu nie leży. W B-klasie nam lepiej było, ale na jesień w tamtej rundzie przegraliśmy w Bobrku dwa zero do przerwy, przegrywaliśmy właściwie dwa jeden w końcówce i potem ciśliśmy ich drugą połowę, no nie szło. Teraz na wiosnę, to było na jesień, na wiosnę tak samo przegraliśmy dwa jeden z Bobkiem i też w drugiej połowie myśmy ciśli i, i poszło, nie szło. Tym razem y, po prostu Bobrek nas przycisnął, no bardziej zorganizowaną miał grę w obronie, no ale w końcówce mogliśmy po prostu strzelić bramkę, bo Maciek Witek miał sytuację wcześniej, Krzysiu Noworyta zszedł, no ale cieszy to, że po prostu nadrabiamy tą frekwencję treningową w okresie letnim, bo była słaba, cieniutka, cieniutka, nawet czterdzieści procent nie było, ale mieliśmy osiem sparingów i w tych sparingach było dobrze, no dostaliśmy lanie od Niwy, dostaliśmy lanie od Skidnia, ale to zaszczyt po prostu, to nie poszło na marne i myślę, że z meczu na mecz powinno być lepiej. Lubimy grać z kontry, mamy dobrych zawodników, teraz Witek po kontuzji, po złamanej nodze doszedł do, do siebie, znaczy jeszcze nie doszedł do siebie, ale już wraca na boisko i ja zawsze lubiłem grać otwartą grę i moi też. Bardzo otwartą, ale ja mówię, panowie, nie możemy grać sobie swojego, grzejemy tyły cały czas, żeby się utrzymywać w A-klasie i musimy niestety taktykę ustalić pod przeciwnika. No niestety nie da się grać, nie jesteśmy Sołą, nie jesteśmy yy, z, z tym Zatorem albo inną drużyną Niwą, że sobie może grać swoje. No nie mamy żadnych wzmocnień, oprócz bramkarza Jasińskiego, który, który przyszedł. No nie mamy, gramy, to jest pocieszające, że gramy swoimi zawodnikami. I dzisiaj miałem chłopaków nawet za dużo na ławce rezerwowych, ale nie wszyscy się jeszcze nadają do gry, ale powoli zostają wprowadzani, także cieszę się, myślę, że To jest budujące. No co prawda strata dwóch punktów, ale z takimi przeciwnikami to jest budujące. Zawsze lepsze to jest niż zero. Także jestem zadowolony i myślę, że, że chłopacy sobie wezmą to do serca, bo coraz już więcej na treningi przychodzą, także powinno być to pocieszające. No juniorzy, juniorom się nie udało wejść do Ligi A i z tego po prostu stawiam na młodych, żeby po prostu grali. No jest rywalizacja, nie mamy na, naprawdę żadnych transferów, oprócz tego Jasińskiego bramkarza, co z Łęk przyszedł do nas i to wszystko. Cieszę się bardzo. No a uważam, że remis był dobry, a w końcówce mogliśmy strzelić. Trochę szczęścia my też mieli, ale mogliśmy strzelić. Także uważam, remis nie krzywdzi żadnej jednej i drugiej drużyny. Dziękuję.
Remis padł również w Oświęcimiu, gdzie miejscowa Soła nie sprostała Sole Łęki. Pomimo iż grała z przewagą jednego zawodnika, bramkę dla ekipy z Łęk w tym spotkaniu zdobył Dariusz Wójcik, zaś dla gospodarzy Wiesław Hałat. W innych spotkaniach swoje zwycięstwa odniosły L K S Rajsko, Orzeł Witkowice, Zatorzanka Zator oraz L K S Gorzów. W tabeli z kompletem punktów prowadzi Zatorzanka Zator z dwoma punktami przewagi nad Sołą Oświęcim i L K S-em Bobrek. Tabelę natomiast zamyka L K S Piotrowice.
W drugiej kolejce rozgrywek o Mistrzostwo szóstej Ligi Wadowickiej tylko Oświęcimska Unia zainkasowała komplet punktów. Reszta zespołu naszego powiatu musiała uznać wyższość swoich rywali.
Brzezina Osiek po zwycięstwie w Zagórzu liczyła na kolejne trzy punkty w spotkaniu z Przemszą Klucze. Tymczasem żółto-zielonym przyszło przełknąć gorycz porażki. Już w pierwszej połowie Przemsza prowadziła z Brzeziną jeden do zera po bramce Słabonia. W drugiej połowie drugą bramkę dla Przemszy dokłada Musiał. Co prawda Osieczanie zdobyli kontaktową bramkę, jednak wynik spotkania w końcówce ustalił Kulawik. W innych spotkaniach również nie wiodło się zespołom ziemi oświęcimskiej. L K S Kidziń uległ Kalwariance, Zgoda po meczu walki przegrała w Izdebniku, natomiast Iskra zremisowała z Cedronem. Za porażkę w pierwszej kolejce zrehabilitowała się natomiast Oświęcimska Unia, która wygrała swoje spotkanie w Chrzanowie. W tabeli prowadzi Przemsza Klucze tuż przed Jałowcem Stryszawa i Jubilatem Izdebnik. Od dna po pierwszej kolejce odbiła się natomiast Oświęcimska Unia.
Nie wiodło się również naszym piątoligowcom, którzy przegrali swoje mecze. Biało-zieloni ulegli Wróblowiance, natomiast Niwa w Przytkowicach miejscowemu Sokołowi.
Nie wiodło się również naszym piątoligowcom. Niwa musiała uznać wyższość Sokoła w Przytkowicach, natomiast biało-zieloni ulegli w Krakowie Wróblowiance dwa do jednego. Warto jednak wspomnieć, że krakowianie zwycięską bramkę zdobyli dopiero w doliczonym czasie gry. W tabeli prowadzi Wróblowianka przed Spójnią i Orłem Piaski Wielkie. Niwa zajmuje dopiero dziewiątą lokatę, natomiast Chełmek jest dwunasty.
Historyczne zwycięstwo w rozgrywkach czwartoligowych odniosła Przeciszowia Przeciszów, która efektownie pokonała M K S Alwernię cztery do jednego. Bramki dla zespołu z Podlesia w tym meczu zdobyli między innymi dwie Szymon Śliwa i po jednej Rafał Mikołajczyk oraz Bartłomiej Chrapkiewicz.
Przeciszowia odniosła swoje historyczne zwycięstwo w rozgrywkach o mistrzostwo czwartej ligi. Podopieczni Tomasza Bernasa objęli prowadzenie już w piątej minucie po bramce Szymona Śliwy. dwadzieścia minut później ten sam zawodnik podwyższył stan spotkania na dwa do zera. W drugiej połowie bramkę dla gości zdobył Rafał Mikołajczyk. Wynik spotkania na cztery do jednego ustalił w końcówce spotkania Bartłomiej Chrapkiewicz, który dobił strzał Patryka Mańki.
Zwycięstwo powinno być w pierwszym spotkaniu, bo mieliśmy dużo sytuacji podbramkowych, niestety nie udało się ich wykorzystać, natomiast już gra, gra była bardzo, bardzo przyzwoita i można było być optymistą w sensie przyszłości. I dzisiaj się to potwierdziło na boisku. Rzeczywiście też byliśmy zdecydowanie lepszym zespołem, skuteczniejszym na pewno, ale myślę, że dominowaliśmy tutaj w Alwerni i nasze zwycięstwo tutaj nie podlegało dyskusji. Nie chcę nikogo indywidualnie wyróżniać, nigdy tego nie, nie robię, bo uważam, że w sporcie zespołowym, jak jest piłka nożna, bez pracy każdego z zawodników, nawet tego rezerwowego, który dzisiaj nie wchodzi, nic by się nie udało osiągnąć. Dlatego nie chcę nikogo indywidualnie wyróżniać. Cały zespół zasłużył na, na słowa pochwały. Wszyscy zawodnicy, łącznie z rezerwowymi, yy, uważam, że spełnili dzisiaj swoje zadanie.
Następny mecz gracie w Gorlicach już w środę. No to trudny rywal, rywal, którego chyba pan zna.
Trudny rywal, znam go z, rzeczywiście z rozgrywek trzecioligowych, no ale w żadnej lidze nie ma łatwych rywali, trzeba się do każdego przyłożyć. Na pewno teren w Gorlicach jest ciężki, ale my nie jedziemy tam na, po najniższy wymiar kary, tylko my jedziemy tam wygrać mecz, dlatego e, taki jest nasz zamiar i każdy, każdy mecz, który będziemy rozpoczynać, będziemy rozpoczynać właśnie z tą myślą, że chcemy go wygrać. To samo będzie w środę.
W tabeli po dwóch kolejkach prowadzą Karpaty Siepraw, Przeciszowia jest czwarta. Tabelę zamyka krakowski Hutnik.
To wszystko w dzisiejszym programie i zapraszam Państwa za tydzień. Bartłomiej Kasperczyk, sportowcy dwadzieścia cztery kropka p l. Do zobaczenia.